Jak się tak przyglądam, to dziwi mnie troszeczkę, że my tacy naiwni jesteśmy, jakichś tam psychologów od siedmiu boleści słuchamy, ale ci psychologowie to w ogóle nie mają pojęcia o niczym i to są stronnicy PiSu. Oni wam wmawiają w głowę, że macie kochać PiS i tyle, no. Ludzie, nie dajcie się omamić, nie dajcie, bo potem będziecie tak chodzić jak takie owce, błędne owce w jednym szeregu będziecie szli. To jest chore, po prostu chore. Ludzie, nie dajcie się ogłupić, po prostu się nie dajcie ogłupić, bo jak się damy ogłupić, to jest już po nas, po prostu po nas. Musimy się wziąć za siebie i niech każdy się zajmie swoimi sprawami, a nie wtyka nos w cudze. To będzie najlepiej. A PiS to jest PiS, oni sobie poradzą. Oni i tak, nie wiadomo, co będzie z nimi jeszcze, no bo nie wiadomo. Ale mam nadzieję, że spotka ich surowa kara, bo to, co oni robili, to naprawdę to jest po prostu pomsta do nieba. I należy im się to, co im Tusk robi, naprawdę, bo Tusk przywraca nam od nowa prawo, takie jak było, że praworządność nam przywraca. I ludzie, nie dajcie się ogłupić jakimś głupim psychologom, takim fanatykom PiSu. Naprawdę się nie dajcie, bo oni was doprowadzą do tego, że wylądujecie u czubków, jak będziecie się ich słuchać. Słuchajcie mnie normalnie, zobaczcie, ja jestem niezależny od wiary, nie jestem niezależny od niczego i mam fajnie. Już teraz na emeryturkę sobie poszłem i mam wszystko w nosie. I żyję sobie jak pan. I wy zróbcie to samo. Nie słuchajcie żadnych jakichś nawiedzonych ludzi od PiSu, co wam wmawiają, że PiS jest najlepszy, że Tuska trzeba zamknąć, bo nie, bo Tusk nam prawo przywraca. To, co nam PiS odebrał, Tusk nam przywraca. I on ma to zrobić porządek, bo po to go 12 milionów ludzi wybrało, żeby on zrobił porządek. No i to by było na tyle.